Piotr Lesnau, Studio Bałtyckie. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy w Starostwie Powiatowym w Pucku. Rozmawiamy ze starostą Jarosławem Białkiem. Dzień dobry. Tuż przed świętami, dziewiętnastego grudnia, Rada Powiatu Puckiego przyjęła budżet na rok dwudziesty trzeci. Budżet, w którym mamy sto dwadzieścia cztery miliony po stronie wydatków i prawie dwadzieścia jeden milionów nakładów majątkowych, czyli tam między innymi są inwestycje, bo pewnie tego oczekują mieszkańcy najbardziej. No i co w tych inwestycjach się znajdzie? Mówiąc oczywiście o tych najważniejszych punktach, z którymi wyruszyliście dwie kadencje temu na początku do, do, do wyborów, czyli drogi powiatowe, szkolnictwo i ochrona zdrowia.
W tych właśnie obszarach te inwestycje będą realizowane. <clears throat> Budżet w tym roku na razie jest ciutkę mniejszy, bo też dochody są ciutkę mniejsze, ale staramy się w miarę możliwości utrzymywać poziom inwestycji. No i oczywiście, jak zwykle, układ komunikacyjny powiatu puckiego, czyli drogi. W tym roku planujemy zrealizować główną drogę, to jest zamknięcie pętli tej od Błądzikowa do Rzucewa, od Rzucewa do Osłonina i został odcinek od Osłonina do Żelistrzewa. Tu przypomnę, że dostaliśmy w ubiegłym roku dofinansowanie, ale milion złotych o tyle wnioskowaliśmy. Natomiast okazało się, że ceny tak bardzo poszły w górę, że cena najniższa w postępowaniu przetargowym przekraczała cztery miliony złotych, w związku z czym urealniliśmy ceny. Czekamy na informację, ona za chwilę powinna się pojawić. Wszystko wskazuje na to, że dostaniemy te środki i tą drogę na pewno w tym roku zrealizujemy jako ważniejszą inwestycję. Poza tym w obszarze dróg przygotowujemy całe mnóstwo dokumentacji. Za ponad sześćset tysięcy złotych realizujemy dokumentacje, które zleciliśmy w ubiegłym roku i też nowe, które będziemy zlecać w tym roku. To są takie drogi, które już wymagają remontów albo które w najbliższej przyszłości tych remontów będą wymagać i po prostu należy szybko, szybciej przygotować dokumentację. I tak mamy już gotową dokumentację w Mrzezinie na ulicę Dworcową. Mamy gotową dokument, za chwilę będziemy mieli gotową dokumentację do strefy ekonomicznej w gminie Krokowa. Przygotowujemy dokumentację w gminie Kosakowo. Tam musimy jeszcze uzyskać zgody konserwatora zabytków, to jest zawsze problem, ale będziemy o to walczyć. No i przygotowujemy nowe dokumentacje. To są, to jest ten odcinek, kilka odcinków drogi od Darżlubia w kierunku do Piaśnicy, w tych odcinkach, gdzie ona tego wymaga. Dalej od, odcinek od strony Żelistrzewa, ale to jest już właściwie Błądzikowo w kierunku Pucka. To jest taka boczna droga, ale też już chcemy przygotować dokumentację. Przygotujemy też dokumentację na odcinek takiego szlaku pieszo-rowerowego. To nie będzie taka typowa ścieżka rowerowa między Puckiem a Połczynem. To też były takie wnioski tutaj radnych i mieszkańców. Więc tej dokumentacji będziemy robić naprawdę sporo. No i będziemy, będziemy czekać na ogłaszanie naborów i składać stosowne wnioski.
No i oczywiście drogi to nie same drogi, ale też na przykład ścieżki rowerowe wspomniane oraz chodniki i też przejścia dla pieszych w takich newralgicznych miejscach.
Tak, to jest temat, który też od kilku lat realizujemy w ramach bezpieczeństwa ruchu drogowego. W ubiegłym roku było kilka takich inwestycji. Przygotowujemy się do kolejnych właśnie w tych najbardziej niebezpiecznych punktach. Albo będą budowane wyniesione skrzyżowania, albo dodatkowe przejścia dla pieszych z infrastrukturą, z oświetleniem generalnie i z całą konieczną infrastrukturą. Tutaj te nabory są ogłaszane no, jakby nieperiodycznie, nie ciągle, więc tam, gdzie będą, będziemy, będziemy składać wnioski. Jeszcze jest kilka wniosków na kolejne kawałki chodników lub ścieżek rowerowych przy drogach powiatowych, na przykład od Łebcza w kierunku Mieroszyna. To też będziemy się przymierzać do tej realizacji w najbliższych miesiącach, znaczy do, do realizacji dokumentacji, potem będziemy szukać środków. A to jest cały pakiet inwestycji drogowych. Natomiast kolejne rzeczy, które są w budżecie powiatu i które chcemy realizować, to jest też takie bezpieczeństwo społeczne mieszkańców, czyli inicjatywy związane z infrastrukturą społeczną. Tutaj mamy dwie duże inwestycje, taka pełna, głęboka termomodernizacja i modernizacja Domu Pomocy Społecznej w Lubkowie. <clears throat> To jest jeden z dwóch obiektów, które jeszcze nie zdążyliśmy zmodernizować, a wynikało to z tego, że tam dofinansowanie, jakie uzyskaliśmy w ramach poprzedniego programu operacyjnego dla województwa pomorskiego ze środków unijnych, było za małe w stosunku do przetargów. Odczekaliśmy, udało się zdobyć większą kwotę i ta realizacja w tej chwili trwa.
No ale to nie tylko termomodernizacja, bo tam praktycznie też wszystkie systemy sieci elektroenergetyczne idą do wymiany i, i to jest tak jak mniej więcej z oddziałami Szpitala Puckiego.
Nie aż tak głęboko, ale tak, bo rzeczywiście termomodernizacja zakładała tylko kilka elementów, a okazało się, że jednak ta infrastruktura techniczna jest już kilkudziesięcioletnia. No i skoro już, że tak powiem, grzebiemy, to, to trzeba przegrzebać <laughs> troszeczkę głębiej. I tam na najwyższej kondygnacji, o czym już mówiliśmy, remont jest zakończony, media wprowadzone, wszystko jest odnowione, oczywiście okna, dach ocieplony, No i dodatkowe właśnie instalacje teletechniczne. Akurat na tym piętrze jeszcze cała nowa instalacja P P O Ż, bo tam to co była, to była po prostu taka, powiedziałbym, kadłubowa, a tutaj już zrobiono to porządnie. No i przez cały ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok będziemy realizować kolejne piętra. To jest remont, który będzie trwał jeszcze w, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dlatego że musimy pamiętać, że tam są mieszkańcy. My tych mieszkańców nie możemy nigdzie przesiedlić, więc tak to organizujemy, żeby nie być za bardzo uciążliwym z remontami i po kawałku modernizować i oddawać nowe, nowe pomieszczenia, nowe powierzchnie.
No i pozostając w temacie tej e, opieki społecznej, polityki społecznej, placówka opiekuńczo-wychowawcza w Kłaninie m, też e, powstaje, no i, i rośnie jak grzyby po deszczu tak naprawdę.
Tak, to z tego zadania jestem naprawdę zadowolony, bo od zera właściwie zaczęliśmy. Na zasadzie tu jest ściernisko, <laughs> ale będzie piękny obiekt i mam nadzieję, że tak się stanie. Jesteśmy już w obiekcie zamkniętym. Przed kilkoma miesiącami lano płyty fundamentowe. Dzisiaj już jest obiekt zamknięty, trwają prace wewnątrz. Przez cały bieżący rok i kilka miesięcy przyszłego roku do czerwca cały obiekt zostanie zbudowany, wykończony, umeblowany i wówczas będziemy mogli przeprowadzić do niego z pobliskiego internatu czternaścioro podopiecznych placówki opiekuńczo-wychowawczej.
Dobrze, panie starosto, w takim razie temat, który pewnie najbardziej frapuje mieszkańców, też szpital pucki. pięć milionów zapisano w budżecie, to najwyższa kwota na inwestycje na rok dwudziesty trzeci. Co jeszcze jest do zmiany, bo przecież mówiliśmy i o internie, i oddziale pediatrycznym, o zmianach, które zachodzą na izbie przyjęć. Co czeka teraz? No i, i powiat pucki, no i sam szpital z, pewnie z nową niedługo dyrekcją.
Tak, ten, ten szpital no, jest tutaj dla nas w tych latach, w których w tej chwili, w tej kadencji bym wprost powiedział, jest dla nas najważniejszym, priorytetowym zadaniem i tak sobie założyliśmy, że, że tak będziemy działać. Poza środkami, które zdobyliśmy na termomodernizację, to też yy, trzeba powiedzieć, że zakładaliśmy głównie termomodernizację obiektów szpitalnych, natomiast y, udało się również pozyskać środki, wcześniej oczywiście była przygotowana dokumentacja i pozyskaliśmy środki na taką głęboką modernizację, co widać po oddziale pediatrycznym, co widać w oddziale chorób wewnętrznych i za chwilę, bo na początku lutego będziemy chcieli też wszystkim Państwu pokazać, jak przygotowaliśmy nowe izby przyjęć z nową recepcją. To jest naprawdę infrastruktura, która w tej chwili nie będzie miała sobie nic do zarzucenia.
bo wszystkie media zostały wymienione właściwie, tak jak pokazywaliśmy, bodaj dwa trzy miesiące wstecz, skute tynki, skute podłogi i wszystko, wszystko nowisieńkie. Dzisiaj byłem w izbach obejrzeć, jaki jest postęp prac, postęp, nie podstęp, tylko postęp prac. Przygotowane są już posadzki, kończą wykładanie, ściany są już raz pomalowane. Następuje przygotowanie, właściwie kończenie teletechniki, wieszanie podstawowych na ścianach podstawowych paneli przyłóżkowych, także paneli związanych z klimatyzacją. Za chwilę będzie zawieszany sufit. Ostatnie malowanie i czekanie na meble, które się w ciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni pojawią. No i wówczas będziemy gotowi z całym obiektem, tym jednym, bo ten, ten obiekt od pierwszego maja będzie właściwie kompletnie zmodernizowany. Też w środku, nie wiem, czy, czy Państwo kojarzycie, był taki wąski podjazd z prawej strony. On został poszerzony, będzie wygodniejszy, bo tam zawsze był problem z transportem osób na łóżkach, więc to wszystko zostało już zorganizowane jak trzeba. I takim akcentem ostatnim na tym budynku jest po, położenie paneli fotowoltaicznych na dachu, które za chwilę czekają na przyłączenie i ten obiekt będzie już kompletnie, kompletnie gotowy i jak widać obsługuje pacjentów, mówię o oddziale pediatrycznym i chorób wewnętrznych i jest naprawdę dobrze funkcjonującą częścią szpitala.
A teraz idziemy do tego starego budynku, czyli dawny klasztor sióstr Elżbietanek.
Natomiast tak,
Dach, trwa remont teraz, widać to.
tak, tu, tu zaczęliśmy od dachu. Pan redaktor wspominał o tych pięciu milionach złotych, które są w budżecie przewidziane, ale oprócz tego jeszcze drugie pięć to jest właśnie dach. I ten dach będzie przez cały ten rok remontowany. Poszycie już jest gotowe, w tym sensie, że zostały wymienione krokwie, te, które były z, no, zjedzone zębem czasu. Cały dach jest odeskowany, czego tam nie było, bo jak się wchodziło kiedyś na strych, to w kilkunastu, a może nawet kilkudziesięciu miejscach można było patrzeć w niebo, ponieważ tam była tylko i wyłącznie dachówka. W tej chwili jest odeskowany, z zewnątrz już jest położona papa. Cały ten bałagan, taki harmider na strychu został usunięty. Tam jeszcze były takie pozostałości, dosłownie pozostałości, bo resztki ścian, jakieś resztki pomieszczeń dawnych cel. Te cele zostały też oczywiście, te, te resztki cel zostały oczywiście zdemontowane i w tej chwili trwa ocieplanie poziome między, między łatami, ociepla, jętkami, ocieplenie poziome. Potem będzie jeszcze wyrównanie podłogi i płyty O S B. I potem nastąpi ocieplenie skosów dachu od środka.
I obłożenie odpowiednią ilością płyt kartonowo-gipsowych i potem te wszystkie wewnętrzne elementy. Na dachu znajdzie się, znaczy nie na dachu, pod dachem, ale na strychu znajdzie się też cała infrastruktura związana z oddziałami pod spodem, więc tego jest też sporo, zajmuje to sporo miejsca i wentylację, klimatyzację, nawiewy, tam jest przecież też blok operacyjny, więc to wszystko się tam znajdzie już tak uporządkowane. I to zadanie, dlaczego mówię, że to będzie trwało przez ten rok, bo taki wyznaczyliśmy termin i też chodzi o to, żeby te prace zamknąć. Ja się też spodziewałem, że różne, ponieważ to jest historyczny obiekt, mogą się pojawić różne, różne problemy, które mogą nam na chwilę na przykład roboty wstrzymać, bo jakieś konserwatorskie elementy by się mogły pojawić. Na szczęście idzie to zgodnie z planem, tak jak założyliśmy, więc mamy spokojny termin, żeby cały ten dach przygotować, poddasze, poddasze zabezpieczyć i ocieplić. No a potem, jak się już pojawią dobre warunki atmosferyczne, zostanie połać dachu, czyli dachówka umieszczona na dachu i już będzie wszystko ok. No i w tej chwili właśnie będziemy przystępować do remontu wewnątrz budynku. To jest, jak wspomniałem, budynek historyczny, więc on będzie wymagał tutaj sporej atencji i zaangażowania. W tej chwili jeszcze pojawiła się możliwość zdobycia dodatkowych środków na tego typu obiekty, nie szpitalne, ale właśnie zabytkowe, więc do końca stycznia będziemy składać wnioski i oba piętra, oba piętra będą kompletnie zmodernizowane, przebudowane, dokumentacja już praktycznie jest gotowa. Mówię o przebudowie w środku, bo, bo tutaj robimy na każde piętro osobną dokumentację. No i zobaczymy, ile to potrwa miesięcy. Mamy oczywiście harmonogram, ale zakładam, że pewnie cały ten obecny rok będziemy, będziemy tam po prostu musieli funkcjonować. Tym bardziej, że pacjenci, oddział chirurgiczny musi, musi funkcjonować, więc oni zostaną przeniesieni na piętro i kawałek po kawałku akurat tutaj w pionach będziemy musieli modernizować, bo taka jest konstrukcja budynku.
No i później praktycznie już tylko drobiazgi zostają, takie jak teren wokół szpitala czy budowa nowego bloku operacyjnego.
Tak, teren wokół szpitala to może i drobiażdżek, <laughs> ale, ale jeśli chodzi o blok operacyjny, to też jest potężne wyzwanie. Tutaj uważam, że mamy lekkie spóźnienie, bo chcieliśmy zdobyć środki w minionym roku. I cały czas czekaliśmy na ogłoszenie naboru, no ale K P O nie ma, F E P y dopiero zatwierdzone. No i niestety póki co nie ogłaszano konkursu, ale tu trzymamy rękę na pulsie. Mamy już w miarę przygotowaną dokumentację, to znaczy mieliśmy P F U i to P F U jest, gdyby trzeba było natychmiast składać wniosek, to w oparciu o P F U możemy oczywiście złożyć. Natomiast też zdecydowaliśmy się na zrobienie takiej pełniejszej dokumentacji budowlanej i wykonawczej, Z dwoma salami operacyjnymi, bo wcześniej tutaj przekonywano nas, że powinny być cztery i potężne centrum chirurgiczne, ale to jest o tyle bez sensu, że mamy dwa potężne centra i w Wejherowie, i w Gdyni, z którymi nigdy nie będziemy w stanie konkurować, bo w Wejherowie powstało osiem sal, więc z wyposażeniem naprawdę godnym dwudziestego pierwszego wieku. Więc my zbudujemy dwie sale na potrzeby naszego oddziału chirurgicznego i też taki jest plan, ale tego jeszcze nie wiemy na pewno. Chcielibyśmy wrócić też do ginekologii, bo, bo to kiedyś zapowiadaliśmy i stwierdziliśmy, że jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli będziemy po remoncie, przede wszystkim kiedy będziemy mieli dobre warunki <clears throat> dla pacjentów, takie naprawdę porządne, higieniczne, to wtedy można do tego tematu wrócić. I taka możliwość jest, ale to dopiero po zakończeniu remontu tego budynku. No i będziemy bacznie, bacznie obserwować możliwości. W momencie, kiedy się pojawią, pojawi możliwość złożenia wniosków, będziemy natychmiast to robić. No i duże zadanie budowy właśnie tych dwóch sal operacyjnych z tą całą infrastrukturą, którą przy, która przy salach operacyjnych jest konieczna. No i podwórko, na podwórko spróbujemy zdobyć środki większe, bo tam około trzystu tysięcy wstępnie pozyskaliśmy, a to jest trochę za mało, bo trzeba całą drogę dojazdową zrobić dla karetek, miejsce stacjonowania karetek i przebudować całe podwórko. W tej chwili pojawił się nabór, więc złożymy na to, gdyby się udało, to moglibyśmy także to zadanie zrealizować. Ale tu troszeczkę się wstrzymujemy, bo jak widać na podwórku jest pełno sprzętu budowlanego, stoją rusztowania, więc do tego po prostu można podejść w momencie, kiedy, kiedy ten sprzęt wyjedzie. No i właściwie jakby się udało jeszcze w ciągu najbliższych dwóch, dwóch i pół roku, bo to blok operacyjny zajmie dużo czasu, te dwa zadania zrealizować, to mógłbym powiedzieć, że rzeczywiście ten szpital pod względem infrastrukturalnym jest zorganizowany naprawdę porządnie.
I trzymamy za to kciuki, że tak będzie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Moim Państwa gościem był starosta pucki Jarosław Białk. Piotr Lesnau, dziękuję. Do widzenia.